Elo wszystkim, tutaj M Z Niszczyciel i jest ze mną Matello. Cześć. No, dziś odpalamy Brawl Starsa. Zrobiłem na poprzednim filmiku opening na W F-ie. Kto, kto nie widział, to proszę wejść sobie na mój kanał i zobaczyć wcześniejszy, wcześniejszy e, odcinek. No i o, mamy skrzyneczkę za darmo. Fajnie. I postać. Niestety. Ale przynajmniej do Spike'a? Nie. Ale do Emz też nie pogardzę. No nie mamy na, tutaj nic na razie w sklepie, ale dziś otworzymy sobie dwa mega boxy. Mam szansę czterysta pięćdziesiąt cztery, no zero przecinek zero czterysta pięćdziesiąt cztery. No to jak dla mnie mało, no. Więc nie przedłużam. Yy, starcie, starcie czy Brawl Ball?
Starcie.
Okej, okay, to ja tak to sobie wybieram ośmiobitowca. No. Przyciszyłem trochę muzykę, żeby było lepiej słychać. O, lag! Dlaczego ja mam laga? Ej, widać, że ja mam laga?
Nie.
A kręcę się normalnie?
No.
Więc dobra, pomyślą, że ja jestem noobem. Albo bot. Okej.
W sumie osiem bit to robot.
Ale pomyślałam, że to nie jest prowadzone przez człowieka. Dobra, M trafiłem parę razy. Jak to możliwe?
Robiłeś po dwa tysiące.
No, parę razy po pięćset czterdzieści. Ej, nie, nie, nie.
Dobra, tylko leży.
Ja też. Nie.
Nie. To...
To było nie do wygrania. Moja wina, bo miałam laga. Dobra.
Otwórz.
Ej, witam, może jednak nie.
Otwórz megaboxy.
Mnie tutaj nakłania, żebym otworzył mojego boksa, to sobie otworzę. I jak mi starczy pieniędzy, ale w co bardzo wątpię, to sobie kupię y, twardzie, y, twardziela, Star Power do Bulla. O, mamy tutaj punkty mocy do Piper.
Ale jak ma ci, jak ma ci, ale słuchaj, przecież ty zużyjesz, już zużywasz te pieniądze, to jak ma ci stary?
Tak, ale chcę, ale jak będę miał tysiąc dwieście gold, tysiąc dwieście pięćdziesiąt golda, to będę miał ten.
Nie. No tak.
To będę miał Piper na Star Powerze. Będę mógł polować.
No dobra.
Ale na razie nie chcę kupić. Jak, jak mi, jak się otworzą te megaboxy, no to, no to wtedy będzie. Mógłbym też kupić tą ofertę za dwadzieścia pięć, cztery złote, ale nie. To jest, to jest oferta warta jeden megabox. Tak naprawdę. Co ja zrobiłem? Dobra. Otwieramy.
Robię to przy was.
Star Power wleci.
Dawaj. Na pewno nic nie dropnie. No.
O nie, biedny.
Nie mówcie, że ja zużyłem osiemdziesiąt dziewięć gemów. Nawet, nawet nie było spajka.
Mm.
A na co mi cztery bilety?
Teraz żałuj. Teraz, teraz żałuj, że chciałeś nagrać ten odcinek.
Okej. Ja żałuję, że to kupiłem. Ja żałuję, że to kupiłem. Jutro się pojawi odcinek z Minecraft Przygoda. Znaczy, sorry, Minecraft Poradnik. Uff, nie. Ja nie chcę sprawdzać, ale dobra. Nie przedłużam.
Jaki biedny! Oh shit!
O, Spike! Jej! Jestem uratowany!
Ale, ale i tak ci nie starczy. Oh shit. O, biedny.
Straciłem czterysta gemów. Straciłem czterysta gemów. Ro- ludzie. Straciłem. Ja to straciłem. Jakie mam teraz szanse? pięćset cztery. Nie, nie.
Teraz otwórz małą skrzyneczkę.
Ha, dobrze. Otworzę małe skrzyneczki.
Mm.
O! O, Spike, okej, piętnaście. Chyba. Jak dobrze, jak dobrze widziałem. Ludzie, jak tego, jak z tego Big Boxa mi nic nie wyleci, nawet jeden nędzny Star Power, to ja nie wiem, co ja zrobię. Ja mam jedną legendę na trzynaście tysięcy sto puszek. Tylko jedną. Jest szansa, ale wątpię. Stąd mi wyleciała Tara. I teraz powtórzmy to jakąś legendą. Ale Emz to chyba nie jest legenda.
Mm.
Napiszcie w komentarzu. Dobra. tysiąc sto golda. dziewięćset monet, żebym kupił sobie Star Powera. Ale warto ulepszać Emz? Ja tak myślę, że warto.
Nie wiem. Ja chcę już grać.
No to zagramy ulepszoną Emz.
Tym razem Brawl Ball.
A. No to mogłem wziąć osiem bita. Okej.
Biedny Mz Niszczyciel.
Nie, na serio jestem biedny. Bo mam... Bo, bo mam laga. Nie.
Używasz niepotrzebne pieniądze na gry komputerowe.
O, ja mam piłkę?
Nie, udało ci się odpalić ulta, gratulacje.
Ludzie, przewincie sobie do momentu. O kur... O, mam piłkę.
Nie. On ma piłkę. I wyrżnąłby ją na koniec mapy. Nie uda ci się! No jak, mano? Mz Niszczyciel się poddał.
Jak ja miałem się poddać?
Mz Niszczyciel nawet nie może się poddać.
No zobacz, ja tutaj nic nie robię.
O! Komando strzelił! Komando strzelił.
Ludzie, ja wychodzę i jeszcze raz odpalam B S A. O, strze- o. O! Mam piłkę i nic nie robię, jej.
Nie, nie masz takiej piłki.
O, bot za mnie gra. Jakbym miał kamerkę, to bym pokazał, jak mój kolega gra. Jak wygramy, to ja nie wiem.
Wygraliśmy. Mz Niszczyciel, wygraliśmy.
Jej, kto gwiazda gry? Na... Ja, ja bym był najgorszą gwiazdą gry, gdybym ja wygrał. Dobra, ludzie, ja robię cięcie i się widzimy, jak mi odlagowało. Nie odlagowało mi się. Odłączyło mnie od bitwy. Wczytaj ponownie.
I'm only here for the trophies.
Nie. I to jest chyba koniec tego filmu, bo ja nie chcę lagów. Bo ja nie chcę lagów.
Okej.
Już siedmiominutowy. Za mało. Jakaś nowa ma... Byśmy, byśmy zagrali Igrzyska Mocy, ale, wszy- ale wszystko zużyłem.
Dawaj.
Ej, ej, a ty...
Serio.
Ej, ale ty... Chwila.
Eli.
Ej, zmień na Igrzyska Mocy. A, a, nie mogę. A, poziom gdzie... Ej, ej, ludzie! Czy już my, my tutaj zrobili glitcha? A, o nie, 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 nie zrobiliśmy! Napiszcie w komentarzu, jakie gry mam nagrywać. Bo ja chyba, bo ja chyba odpocznę od B S A. Dobra, zobaczę, moi drodzy. Ocz- oczekujcie, oczekujcie yy, Minecraft Przygoda. Ja dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. I sorry za tak, że, za tak krótki filmik. Ale niestety, ja chcę wbijać. A trochę straciłem. Dobra, do usłyszenia. I nie chcę przedłużać do dziesięciu minut, więc, więc elo.